Z tego miejsca jako, że już byłem wywoływany wywo A właśnie, a to wypowiadajcie o lekcji. w tym temacie publicznie, to tutaj też muszę ci powiedzieć, że prosiłbym cię, żebyś następnym razem nie wypowiadał się w taki sposób, bo ile możesz się na mój temat taki wypowiadać, bo wiesz, że masz tą swobodę, to jednak yy, wiesz, że są też osoby, które są mi bliskie i, i wolałbym, żebyś tego nie robił. Ja bym wolę ja bym wolał, żebyś w tym momencie, żebyś w tym momencie, wiesz, dżentelmen na skali nie udawał. Bo Ale odnośnie, ja nie mówię, że ci nie, wypłacę tego, liścia dlaczego, i nie... Dlaczego, dlaczego <kuh> powiedziałem, dlaczego powiedziałem yy, ty kurwo, bo ja tych słów użyłem i mi się wydaje, że bardzo... No że to bardzo powiedz, powiedz dlaczego, dlaczego na z... nazwałeś ją kurwą, wiesz, znasz określenie, określenie słowa kurwa, okay, no wiesz to co ono znaczy? Zro... No Sergiusz, zrobi, co, z, co, zrobi, co, zrobi ci kurwa spojrę, to dziwka, tak? Z, to zrobię ci spoiler, dobra? No, Bo ja to powiedziałam dokładnie tak samo w filmie, który wychodzi za 5 y, za minut. W momencie, kiedy y, ktoś jest, jeśli chodzi o internet, nikim i podpisuje się na jakiś projekt, potem z tego projektu odchodzi, sądzi się z firmą, y, która dała mu wszystko, która dała jej wszystko w tym wypadku, jeśli chodzi o internet. I potem za każdym razem wbijasz bileczki w, w daną osobę, kumpluje się z Justyną, ja roz, która... Ja rozumiem, ona po pierwsze się z Justyną nie kumpluje. Na, mhm. ale, no dobrze, ale, ale ja ci mówię o sytuacji sprzed roku. Kumpluje się z osobą, która bardzo dużo krzywdy wyrządziła osobie, która ją stworzył, a potem maczelność. Maczelność dograć się do filmu i życzyć i życzyć samych w porządku osób na swojej drodze, bo Leksi to zrobiła dogrywając się na film urodzinowy Timu X. I ja w tym momencie jak ja zobaczę... Ten powiedam, urodzinowy Stewarta, tak? Tak. Dobrze, to ja po, po kolei, OK? Po pierwsze, jeśli chodzi o sytuację agencyjną, nie znasz sprawy od końca, nawet na dobrą sprawę... Do końca. Nawet na dobrą sprawę ja jej nie znałem. Poznałem parę Kolejnych aspektów niedawno. Wie, I nie wszystko to wie, to wygląda, to wie, to jakby to wie, to wiesz, i dobrze jest, to wie, to wiesz, dobrze też znasz Stuart'a Sergiusz, ale dobrze znasz Stuart'a i dobrze wiesz, że nie wszystko też zawsze wygląda tak, jak Stuart mówi do końca. I są ka każda, każdy medal ma dwie strony. Natomiast jeśli chodzi o film urodzinowy, nigdy nie zapomnę, jak byłem wkurwiony, w momencie, w którym Tim X, yy, X ją zaangażował do tego filmu, ponieważ oni ją poprosili, oni nie powiedzieli jej, że dodadzą ją do tego filmu. Ona miała wtedy dobre relacje ze Stuart i ona normalnie rozmawia ze Stewartem, dlatego złożyła mu te z życzenia? Stuart, tak a oni, a oni nie, użyli tego, filmu, tego, wie, w w tego w swoim Stuart. filmie bez jej wiedzy. Proszę? To, że steward jest, jest pogubioną osobą i możesz mu jednego dnia nasikać na mordę, on za dwa dni z tą normalnie rozmawia, to nie znaczy, że się dwa dni wcześniej dobrze zachowałeś. Oczywiście, że tak, ale to dlatego też nie możesz wnioskować z tego, co, co mówi Stewart, że, że to zawsze ma odzwierciedlenie w rzeczywistości. Że wszystko nie są... No, jakby to jest, to jest nieważne, po, po prostu się się określenie. Nie jak, nie. jak dla mnie tak, słowo się kurwa. ...człowiekowi co wszyscy zrobiliście, to też, jest, to też jest kurwa niesamowite, nie? Zaczyna się znowu. No, a no co, zaczyna się znowu i zaczynacie. Poruszasz temat, na którym nie jesteś przygotowany i nie jesteś. Nie, ale ja nie muszę się przygotowywać na temat, w którym nie mam sobie e, zbyt wiele do zarzucenia. To, że się projekt posypał, no posypał. Nie macie sobie nic do zarzucenia. Ale czemu to teraz? Zobacz, jak wy żyjecie. Jeden dzień się wyzywacie, e, mówią wszyscy, od, od Ale cały ty, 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 ty to mówisz, Sergiusz? Raz się robicie, raz się nie robicie, ktoś z kim Ty jesteś jest... generalnie, ja, ja cię traktuję no, jak swojego no, przyjaciela, nie jesteś w stanie o mnie w internecie napisać, ma, że jestem pierdoloną mendą, a teraz mówisz. Lekz jest dobra, lekz jest zła. To jest Ale nie bądź nie bądź hipokrytą, Sergiusz. Dobrze wiesz, powtórzę to po raz kolejny. Dobrze wiesz, że ja cię traktuję jak przyjaciela, a mimo wszystko jesteś w stanie napisać o mnie, że jestem fałszywą, kurwą. No cóż, no nie jestem. I dobrze o tym wiesz, bo zawsze zawsze, gdybyś się odezwał, możesz na mnie liczyć. I tak samo jak ja wiem, że mogę liczyć na ciebie. Ale kto o tobie mówi? Ty wielokrotnie się wypowiadałeś bardzo negatywnie na mój temat, a w tej chwili zarzucasz mi, że raz mówię to, raz mówię tamto. Mi też raz mówisz, że jestem twoim przyjacielem, a następnego dnia piszesz coś o mnie w internecie. Więc nie bądź a w tym w momencie. To, to zno, nie, to znowu wiesz, piszesz coś w internecie. To, to, to kolejny raz są pomówienia, co piszesz w internecie? No nie wyzywałeś, to... a kiedy mnie ostatni raz wyzywałeś w internecie? Nie, nie dagałeś, bo jakbym szedł na Twittera, to, to pewnie tydzień temu. Mam na to dowody no nie mam. To jest takie kurwalanie wody cały czas I, i nagminne. On powiedział on ten. Wy się lubicie, nienawidzicie, lubicie, nienawidzicie, to, to wy macie problem w swoim życiu. Pogadamy po wizji. A, no teraz pogadamy No po nie wizji. wiem, no ale o, o czym chcesz, jak chcesz kontynuować ten temat? Mogę z tobą rozmawiać. Nie no, macie cake, bijcie się, będzie fajnie. No. <laughs> Jest to ochrona? Ah, dobra. Czy ktoś ma jeszcze jakieś pytanie do Sergiusza? Wydaje mi się, że ten, nie? Że można zakończyć. Dobra. I dzięki za rozmowę. W kontakcie. Dobra. Zaraz do ciebie po...